Przedstawiamy Państwu naszą platformę CloudStudy, opartą na chmurze służącą do podnoszenia świadomości w zakresie cyberbezpieczeństwa. Dlaczego CloudStudy? To szybkie wdrożenie i płynność obsługi. Wystarczy lista pracowników, aby w ciągu kilku minut rozpocząć dostarczanie e-learningu. Do zarządzania procesem nie są wymagane żadne szczególne umiejętności, ponieważ każda sekcja jest objęta szczegółowymi filmami instruktażowymi. Interfejs jest prosty, przejrzysty, ale również masz wszystkie automatyzacje, dane, statystyki, których będziesz potrzebował. Treść e-learningu jest zabawna i angażująca. Symulacja phishingu jeszcze nigdy nie była tak prosta do przeprowadzenia. Wystarczy kilka kliknięć, aby aktywować symulację phishingu jako uzupełnienie kursu uświadamiającego. CloudStudy oferuje szeroki wybór szablonów symulacji phishingu i różne poziomy trudności do wyboru. Każdy symulacyjny atak phishingowy ma na celu sprawdzenie świadomości danego pracownika w praktyce. Nasz algorytm realizacji phishingu sprawi, że pracownicy bardziej podatni na ryzyko zostaną wykryci tak szybko, jak to możliwe, dzięki czemu zostaniesz zaalarmowany i będziesz mógł podjąć działania, zanim ci bardziej ryzykowni użytkownicy zawiodą w prawdziwym ataku. Dostępna jest pełna analityka kampanii phishingowych pod każdym możliwym kątem, dzięki czemu będziesz znał swoje problemy i obszary, na których należy się skupić, aby jeszcze bardziej zmniejszyć ryzyko. W rzeczywistości CloudStudy może pomieścić każdy kurs e-learningowy oparty na S C O R M z dowolnej istniejącej platformy Moodle, Ilias, Talent, L M S i tym podobne. A także oferujemy nasz wewnętrzny sklep z treściami e-learningowymi. Zbuduj świadomość bezpieczeństwa cybernetycznego w swojej organizacji już teraz.